Ale trzyjmy flagę biało-czerwoną, by ona także mogła być pokazywana na stadionie. Jeśli mogą kibice z Chorwacji, jeśli mogą kibice z Irlandii, jeśli dziś wielka flaga, to jest Rosja, zasłoniła jedną czwartą tego stadionu, to na kolejnym meczu we Wrocławiu niech biało-czerwona, ogromna flaga, także w chwili, kiedy będziemy słuchali narodowego hymnu, pojawi się na trybunach stadionu we Wrocławiu.
Do zera! Robert Lewandowski! Wiecie Państwo, co się tu dzieje?
Gol! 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 Kuba Błaszczykowski, jest remis jeden jeden! Kuba Błaszczykowski, który strzelił swoją pierwszą bramkę w reprezentacji właśnie Rosjanom. Dzisiaj Rosjanom strzela gola. Jest remis jeden jeden. Gramy dalej. Jeszcze nie wszystko stracone.